Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni.
Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na sałatkę z kapusty, sałatkę królewską.
Smakować będzie fantastycznie w zimę, przypominając smaki lata. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Tutaj, jak widzicie, przygotowaną mam kapustę. Moja kapusta waży 2,5 kg. Ja już oczyściłam z niej te brzydkie wierzchnie liście. Kapustę pokroję teraz na ćwiartki. Usunę z niej głąb. I tak przygotowaną kapustę poszatkuję. Ja już szatkuję już bezpośrednio do miski, w której będę robiła sałatkę. Kapustę mam już poszatkowaną. Tutaj przygotowany mam kilogram ogórków gruntowych. Ogórki umyłam. Teraz z każdego ogórka odcinam końcówki. I ogórki ścieram również na mandolinie, na plasterki. Ogórki zetrę cieniej niż kapustę. I wszystkie ogórki są starte. Tym razem przygotuję paprykę. Tutaj mam kilogram czerwonej i pomarańczowej papryki. Z papryki wyjmę pestki. I paprykę pokroję w cienkie paseczki. Pokrojoną paprykę przekładam do miski z ogórkiem i kapustą. I tym oto sposobem, jak widzicie, już prawie brakuje mi miejsca w mojej misce. A to jeszcze nie koniec. Następnie przygotuję cebulę. Pół kilograma cebuli obieram i cebulę pokroję w piórka. Przekładam do miski. Następnie obiorę marchewkę. Tutaj mam pół kilograma marchwi. I marchewkę ścieram. Marchewkę ścieram bezpośrednio do miski na tarce o grubych oczkach. I to był już ostatni składnik naszej sałatki. Teraz ją wymieszam. Szczerze mówiąc, najlepiej jest to zrobić czystymi rękami. Sałatki jest naprawdę dużo.
Następnie sałatkę zasypuję 60 gramami soli kamiennej. Dodam również 300 ml oleju roślinnego i całość ponownie przemieszam. Miskę z tak przygotowaną sałatką przykryję następnie ściereczką i odstawię na bok na godzinę, aby wypuściła sok. Posolona sałatka zaczyna mięknąć i dużo łatwiej jest ją wymieszać. Po godzince sałatkę przełożyłam do dużego garnka. Do sałatki wlewam 100 ml octu jabłkowego i podgrzewam 10 minut mieszając. I tak, kiedy sałatka bardzo dobrze się podgrzeje, ściągam ją z grzania i jeszcze gorącą wypełniam słoiki. Kapustę w słoiku bardzo dobrze ubijam i wypełniam tak mniej więcej do 3/4 wysokości słoika. Jak widzicie, wyszło mi tutaj 5 litrowych słoików. Teraz każdy słoik zalewam zalewą z dna garnka. Zalewa jeszcze ciągle musi być gorąca. Następnie papierowym ręcznikiem dobrze wycieram brzegi słoików. Oczywiście słoiki nakrętki były poprzednio wyparzone, ale musicie się upewnić, że są one również suche i czyste. I zakręcam w ten sposób przygotowane słoiki. Jeżeli zalewa i kapusta i warzywa są bardzo, bardzo gorące, możecie tak przygotowane słoiki zostawić do wystudzenia, odwrócone do góry dnem. Natomiast jeżeli chcecie, proponuję je Wam zapasteryzować 10 minut od zagotowania się wody. Oczywiście słoiki wstawiam do takiej samej wody, jaka jest temperatura słoika i pasteryzujemy pod przykryciem. I w ten oto sposób prezentują się moje gotowe słoiczki. Sałatka jest naprawdę bardzo fajna. Mam nadzieję, że Wam również posmakuje. Jeśli Wam się spodobał, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!